Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na porcję histerycznego ględzenia. Dzisiaj o zmianie dynastii, czyli Andegawenowie na tronie Królestwa Polskiego. Pierwszy raz w dziejach dojdzie do zmiany dynastii, czyli rodziny panującej w Królestwie Polskim i wymieni się ta rodzina, czyli Piastowie zostaną wymienieni na Andegawenów, czyli rodzinę pochodzącą z Francji. W zasadzie w oryginale powinno się mówić Anjou, ale do nas ta rodzina przybędzie z Węgier. Czyli dla nas będzie to rodzina węgierska i pojawi się w Królestwie Polskim w osobie Ludwika, zwanego na Węgrzech Wielkim, również tak jak Kazimierz, a w Polsce zwanego po prostu Ludwikiem Węgierskim. Czyli no niestety, słuchajcie, Kazimierz Wielki, pomimo bardzo dobrego i szczęśliwego panowania, pomimo czterech związków małżeńskich, nie dorobił się męskiego, legalnego, tu podkreślam, potomka. Obyczaj i tradycja jest prawem, a ten obyczaj i ta tradycja cały czas w Polsce mówi, że tron może tylko i wyłącznie dziedziczyć mężczyzna. Czyli te wszystkie córki niestety nie mogą uzyskać praw do tronu. Póki co, bo ta sytuacja już niebawem nam się zmieni, ale nie uprzedzajmy faktów. Kazimierz Wielki już za życia podjął pewne starania o to, by w razie czego zapewnić układami, jakimiś dyplomacją następstwo tronu. Czyli on w pewnym momencie zaczął się już dosyć poważnie obawiać o to, że może nie mieć, może nie doczekać się właśnie następcy tronu. Już właśnie za życia swojego Kazimierz Wielki z Andegawenami zawrze stosowne układy o dziedziczenie, o tak zwane przeżycie, prawda? Czyli jeżeli umarłby bez męskiego potomka, to król węgierski miał zasiąść na tronie polskim. Ten król węgierski, czyli ten Ludwik Węgierski, on będzie dosyć mocno z Piastami spokrewniony, ponieważ żoną króla Węgier, Karola Roberta, będzie siostra Kazimierza Wielkiego, Elżbieta. I to właśnie jej synem był Ludwik. Czyli mówiąc prosto, Ludwik Węgierski był siostrzeńcem Kazimierza Wielkiego. Wobec tego, no, pomimo że jest to zmiana, tak jak wspomniałem, wymiana dynastii rodziny panującej, to ta nowa dynastia, ci Andegawenowie w postaci Ludwika są bardzo mocno z Kazimierzem spokrewnieni. Tutaj należy nadmienić, że ten układ o przeżycie, czyli ten układ o sukcesję z Andegawenami, tutaj sam Kazimierz Wielki właśnie jeszcze za życia troszeczkę go zaczął sabotować, ponieważ adoptował swojego wnuka Kazimierza, księcia słupskiego, zwanego właśnie Kaśkiem Słupskim, i do dzisiejszego dnia mamy pewnego rodzaju niejasności, ponieważ nie wiadomo w zasadzie, dlaczego król to zrobił. Najpierw zawarł układ z Andegawenami o to, że oni obejmą tron, a potem adoptuje swojego własnego wnuka, czyli tak jak gdyby jednak ma męskiego potomka. No jednak adopcja to nie to samo, co potomek krwi. To jest w średniowieczu bardzo istotne. Tu o tym wspominaliśmy w poprzednich słuchowiskach. Te więzy krwi, które dają nam prawa do panowania, dają prawa do tronu, potem do tych wszystkich stosunków lennych, które król musi nawiązać, no one są jednak najważniejsze. Te plany są troszeczkę niejasne, bo tu jakby ta adopcja sugeruje nam, że albo Kazimierz zmienia zdanie, albo właśnie chce maksymalnie Węgrom utrudnić to przejęcie tronu. No i hmm, no nie wiadomo, no fakt faktem jest, że po śmierci Kazimierza dojdzie do takiej dosyć nawet mocnej rywalizacji dwóch stronnictw w Polsce. To się wszystko otrze o wojnę domową nawet. Mamy tutaj, będzie tutaj stronnictwo takie prorodzinne, czyli propiastowskie, żeby właśnie tego Kaśka Słupskiego na tronie umocować, i stronnictwo prowęgierskie. Tutaj takie małe utarczki, jakieś małe takie starcia zbrojne nawet będą miały miejsce. Będzie nawet miała miejsce sławna kradzież insygniów królewskich. Wyobraźcie sobie, że pod, pod kanclerzy Kazimierza Wielkiego, Janko z Czarnkowa, archidiakon gnieźnieński, autor jednej z kronik właśnie tychże czasów, on obrabuje Grobowiec, obrabuje miejsce pochówku. Jakby on się potem tłumaczył podczas procesu sądowego, że chciał te insygnia koronacyjne sprzedać, kwoty przeznaczyć dla biednych, no ale tutaj, no wiadomo, to nie bądźmy naiwni, prawda? On tu był mocno związany z tym stronnictwem, które chciało, które widziałoby na tronie polskim Kaśka Słupskiego i prawdopodobnie to dla niego te insygnia zostały skradzione. No król musi mieć te uświęcone tradycją insygnia królewskie. No jednak finalnie, kończąc ten temat, finalnie nie dojdzie do tego, ta mała awanturka z tym Kaśkiem Słupskim zakończy się dosyć szybko, a na tron Polski wstąpi Ludwik Węgierski. Czyli w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku Kazimierz Wielki w wyniku nieszczęśliwego wypadku na polowaniu umrze, a Królestwo Polskie wejdzie w unię personalną z Węgrami. Unia personalna, przypomnę, bo tu się takie unijne tematy nam pojawią, bo za chwilę będzie Unia z Litwą, prawda? Ale właśnie jeszcze wcześniej mamy Unię z Węgrami. I co to znaczy ta unia personalna? Ano właśnie ni mniej, ni więcej oba państwa mają jednego władcę i to jest jakby całe tłumaczenie. Czyli obydwa państwa nadal zachowują całkowicie swoją odrębność, po prostu łączy ich tylko i wyłącznie osoba władcy. Ludwik Węgierski ma bardzo dużo spraw u siebie w Budzie, u siebie na Węgrzech. Zresztą Węgry są dużo, dużo większym państwem ówcześnie niż dzisiaj. I no nie ma się co dziwić, tuż po szybkiej koronacji Ludwik wraca do siebie, do Budy. W Polsce pozostawia jakby swoją matkę, Elżbietę Łokietkównę, i stronnictwo z nią związane właśnie rządzi w jego imieniu. Kiedy w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku Elżbieta umrze, zostaną w zasadzie umocowani przy władzy możni. Możni, którzy byli oczywiście stronnikami Ludwika. Znowu rośnie nam bardzo mocno rola arystokracji przy tej okazji, prawda? No bo nie ma w państwie króla. Trudno jest czynić z tego zarzut. No, dziedzina do ogarnięcia dla Ludwika jest przeogromna wtedy. Nie? Czyli, no a zawsze dla niego będą ważniejsze sprawy jego rodzimego królestwa. Zresztą tak troszeczkę nawet niechlubnie się nam tutaj zapisze, ponieważ jednym z pierwszych decyzji będzie przyłączenie do Węgier tejże wspomnianej w poprzednich słuchowiskach Rusi Halickiej, którą z takim, którą z takim wysiłkiem Kazimierz Wielki do, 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 do Królestwa Polskiego przyłączy. Odzyska tą Ruś dopiero Jadwiga.
Ale tu, tak jak już wspominałem, nie uprzedzajmy faktów. Problemem Ludwika jest to, że on również nie ma syna. Czyli podobnie jak Kazimierz Wielki, zaczyna w pewnym momencie również martwić się o sukcesję. I słuchajcie, robi wszystko, żeby zapewnić sukcesję zarówno na Węgrzech, jak i w Królestwie Polskim swojej córce. On oczywiście nie przewiduje tego, że w jednym, tak jak finalnie zresztą się stanie, czyli że w jednym państwie będzie rządziła jedna z jego córek, w drugim druga. No to do końca tego nie precyzuje, to się dopiero wyjaśni już po samej śmierci Ludwika Węgierskiego. Niemniej jednak czyni starania, by to kobieta objęła tron w Polsce. Między innymi w Polsce. Oczywiście, jak wam wcześniej wspominałem, zgody na to nie ma, ponieważ nie ma takiej tradycji, nie ma takiego prawa, które umożliwiałoby kobiecie rządzenie wtedy. <clears throat> Co trzeba zrobić? No, wyjście w zasadzie jest jedno i dosyć proste z punktu widzenia Ludwika Węgierskiego, czyli trzeba przekupić możnych. Trzeba uzyskać zgodę szlachty, arystokratów na tą rewolucyjną zmianę. I niestety to się udaje. Dlaczego mówię niestety? Ponieważ tym przekupstwem rozpocznie się ogromna kariera arystokracji w Polsce, czyli przywilej, którym przekupi Ludwik Węgierski arystokratów, ten przywilej rozpocznie całą lawinę przywilejów, które później dla tej grupy społecznej w Polsce się pojawią. Również ten proceder ugruntuje takie przekonanie, że król w Polsce musi mieć akceptację możnych. Stąd coraz szybszy wzrost znaczenia tej grupy społecznej. No bo rodzimej dynastii nie ma, znaczy jej przedstawiciele żyją, prawda, jak wspominaliśmy, na Śląsku, na Mazowszu, ale nie są przewidywani do dziedziczenia. Królowie obejmujący tron w Polsce będą z innych dynastii póki co i muszą uzyskać akceptację możnych. Później Jagiellonowie, którzy będą obejmować tron w Polsce, również będą musieli uzyskiwać akceptację możnych. I to właśnie z tego prawa Wyjdzie nam kilkaset lat później znana powszechnie wszystkim wolna elekcja. Nie? Ta wolna elekcja nie spadnie tak zupełnie z nieba. Ona będzie pewnego rodzaju pokłosiem właśnie tych wydarzeń zapoczątkowanych jeszcze przez Ludwika Węgierskiego, czyli jakby ten przywilej obdarowane, obdarowanie szlachty możliwością akceptowania, wybierania władcy na tronie polskim. Oczywiście, że <clears throat> kiedy już Jagiellonowie, do tego sobie jeszcze oczywiście wrócimy, ale nadmienię o tym, bo skoro zacząłem już o tym mówić, wiadomym będzie, że po śmierci Władysława Jagiełły któryś z jego synów będzie rządził, ale on musi mieć akceptację możnych. Nawet jeśli jest to czysto pozorne, czysto iluzoryczny taki zabieg, musi tą akceptację mieć. I z tego właśnie wyrodzi nam się później nieszczęsna, jak się okaże, wolna elekcja, która więcej złego niż dobrego w sumie nam tutaj przywoła. Póki co w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym na Wielkim Zjeździe w Koszycach, czyli dziś to Słowacja, no ale pamiętajcie, że Słowacja to historycznie rzecz biorąc tak zwane Górne Węgry, czyli jest to jedno z ważniejszych miast na Węgrzech. W tychże Koszycach wydaje Ludwik przywilej dla szlachty. W zamian za zgodę na objęcie tronu przez córkę, mm, obdarowuje szlachtę pewnymi zwolnieniami, ulgami podatkowymi. Nie? Mają od tej pory arystokraci płacić tylko jeden podatek wynoszący dwa grosze od łana, czyli tyle, ile tam łanów ziemi. Jeden łan, przypomnę, to tam według, różnie się to oczywiście oblicza, ale to jest około tam trzydziestu hektarów, czyli tyle, ile łanów mm, posiada dany arystokrata, tyle razy dwa groszy musi zapłacić. Wszystkie podatki nadzwyczajne, które Kazimierz Wielki stosował i wcześniejsi władcy stosowali, jeżeli była jakaś tam potrzeba, to władca nakładał jakiś tam podatek nadzwyczajny. Teraz mogą zostać nałożone tylko za zgodą szlachty. Oczywiście tam będzie jeszcze troszeczkę więcej różnego rodzaju ustępstw, ale to dla szlachty, ale to są te dwa najważniejsze. Losy państwa zaczynają coraz bardziej zależeć od arystokratów. Nie? To oni zaczną grać teraz w państwie pierwsze skrzypce. To zawsze była grupa najważniejsza, najbardziej wpływowa, ale teraz Ludwik Węgierski przywilejem koszyckim jakby wyniesie tą grupę na wyżyny. On da im taką tradycję, da im taki obyczaj decydowania o tym, kto ma być władcą w Polsce, ponieważ Wszystkie kolejne rodziny, czyli tutaj Andegawenowie, potem Jagiellonowie, to nie są rodziny pochodzące z Królestwa Polskiego. Sprawa bardzo mocno skomplikuje się za czasów Jagiełły, jeszcze sobie o tym powiemy, kiedy umrze Jadwiga, prawda? Ale nie uprzedzajmy faktów, bo zrobimy, zrobię tutaj zbyt duże zamieszanie. Póki co Ludwik Węgierski widzi to w bardzo prosty sposób. Mam tylko córki, by zapewnić panowanie w Królestwie Polskim następczyni, czyli jednej z tych córek, musi uzyskać zgodę arystokratów. Uzyskuje ją właśnie w zamian za przywilej wydany w Koszycach. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim Ludwik Węgierski umiera. Oczywiście w tradycji naszego państwa, naszej historiografii, no nie ma podstaw, żeby również nazywać go wielkim. Częściej go nie było niż był. Nie zapisał się tutaj u nas jakoś, w jakiś szczególny sposób. To jego panowanie raczej przebiegało pod dyktando tu w Polsce, prawda, w, na terenach państwa polskiego przebiegało pod dyktando mm, matki Elżbiety, no i właśnie grupy możnych, którzy stanowili taką coś w rodzaju takiej rady regencyjnej. Natomiast sam Ludwik raczej skupiał się głównie na problemach Węgier, na rosnącym coraz bardziej zagrożeniu tureckim również. I on tutaj właśnie mm, głównie zasłynął tymi swoimi fajnymi, świetnymi rozwiązaniami. Ale raczej tu nie będziemy o tym mówić, bo to, to bardziej historia Węgier, to nie jakby ten, nie ten temat. Nie? Póki co mamy kolejną niebezpieczną sytuację dla państwa, czyli tak jakby znowu rodzina panująca się kończy i jedna, czy też może jedna z, bo to jest różnica, czy znowu będzie jedna władczyni na Węgrzech i w Polsce i unia personalna zostanie utrzymana, czy też te córki się podzielą tą dziedziną, jedna zostanie w Polsce, druga zostanie na Węgrzech. No finalnie my wiemy, że tak właśnie będzie, że tak właśnie się stanie. I na tron Królestwa Polskiego wstąpi młodziutka, podkreślam, młodziutka, żeby nie powiedzieć malutka, <laughs> Jadwiga. Ale Jadwidze poświęcimy kolejne słuchowisko, bo jej krótkie panowanie było jednocześnie bardzo ciekawe. Także dziękuję Wam bardzo i zapraszam już z góry na słuchowisko o Jadwidze.